Top 3 najlepsze klasy w 99 nocy w lesie. Numer 1 powinien zająć Alien ze względu na jego bardzo dobre albitki i jego pistolet. Ma on bardzo dobre levele tutaj. Po prostu nie znam chyba lepszej postaci, która jest za taką małą cenę, a daje ci takie rzeczy. Drugie miejsce powinien zająć Brawler ze względu, że ma on bardzo dobre buffy, jest bardzo dobry i jedynym jego minusem jest to, że nie może korzystać z broni palnych, a tak to ma bardzo dużo rzeczy, które pomagają w rozgrywce, na przykład Last Stronghold albo zabijanie kultystów. Ostatnie miejsce powinien zająć Kung ze względu na to, że jest bardzo dobry dla początkujących graczy i można przyprawiać potrawy wszystkie, co sprawia, że jedzenie staje się mniejszą potrzebą. Jeżeli Ci się spodobało, zasubskrybuj i zalajkuj kanał. Na razie.